I co, jestem czy mnie nie ma? Jestem chyba już, nie? Nie wiem, co się stało. Siema. Nie mam pojęcia. No ciekawe, ciekawe, ciekawe. Możesz odświeżać fruktozaur, ale jak nie odświeżyłeś, to mnie nie słyszysz pewnie teraz. Także, no nie wiem, co mam ci powiedzieć. Kurde, tak myślałem, że jak stream się wyjebał, to że już nie będę wracał i że już idę spać, a tak to jeszcze, kurde, zobaczymy tę arenę, no. Ja mówiłem, że pora spać? Zaraz pora. Spontanicznie dzisiaj bardziej, no. Co popsułem? Nie wiem, wiesz. Dzisiaj nawet jak nagrywałem podcast, to miałem problemy z internetem. I trochę się boję sprawdzać, jak się nagrało. Jutro rano zobaczę. A miałem problemy z internetem chyba dlatego, że była w kurwy burza. Już trzeci stream w tym tygodniu, no, na to wygląda. Wczoraj też chyba była przerwa w streamie. Tylko jakaś taka krótsza. Czy jest z nami Waldek? Też się zastanawiam. Waldek nigdy nie był z nami, bo Waldek był w przeszłości. To ja tu na podglądzie i tak pokazuje mi, że stream jest offline. Dlaczego? O, już jest online. Dobrze, dobrze. Arenę miałem sprawdzić. Co to jest ta arena?
Welcome to the local arena.
Czy zrobiłem save'a?
You can register up to 4 fighters.
Chyba zrobiłem. For Fighters mówisz? Na pewno szefowa wjeżdża. Na koniec każdej tury pod wszystkimi jednostkami pojawiają się trujące chmury, ok. Okej. 3 walki z rzędu, 4 walczących. Mhm. Gdy walczący straci całe zdrowie, nie umiera, ale wypierdala z walki. Okej. Czy mam brać jakiegoś dystansowego zawodnika, czy samych napierdalatorów?
Chuj, na razie wezmę tych, którzy po prostu są ze mną najdłużej. Tako. I tako. Może damy mu kask zamiast temu. Ściągaj czapkę, gnoju. Masz czapkę, ziomek. No. Pa, pa, pa. Łotrzyka nie wezmę, bo on jest łucznikiem. On mi się nie przyda tutaj. Znaczy nie wiem. Siema, Miłosz. Ja nie szanuję widzów? Czy krótka Gosia dzisiaj na zachętę jest opcją? Nie, jutro robimy streamusiowy. Czy ja was szanuję? Pytasz, Marysia? Niektórych. Nawet większość, powiedziałbym. Waldek, jesteś? Dobra, jedziemy. Pierwsza runda. Wypierdoli się gra, ty, wypierdoli się. Ona czasami się wypierdala. Kodowanie przeciążone, mówi mi OBS. Co to znaczy? Nie gnębię go, Pączek. On był dla mnie ten. Wczoraj bardzo niemiły. Czy przedwczoraj. Kodowanie przeciążone było napisane. Ty, zawiesiło się. Zawiesiło się. Kończymy streama, kurwa. Już nic z tego nie będzie dzisiaj. Gra jest wyjebana. Koniec. Jakby Procek nie wyrabiał? Kurde, może, nie wiem. Ale teraz odnosisz się, Fruktozaur, do komunikatu o kodowaniu, czy o tym, że gra się zatrzymała? Bo gra się wypierdala, tak czy siak. Nie, idę spać, kochani.
Dobranoc, Tomasz. Dobranoc też Maria. Uspokajam. Słuchajcie, widzimy się jutro około 17 z Gosią Duszak. I to tyle mam do powiedzenia. Dziękuję wam za dzisiaj, za ten gamerski wieczór. I co? Jajco chyba, no nie? Dobrej nocy. Dobrej nocy, do jutra, do zobaczenia. Serwus, hello. Czy naprawdę tylko o to w życiu szło? Tu, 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 tu. Fruktozor, bo ja poszerzam target grupę, wiesz? I staram się ucywilizować. Aczkolwiek jak zacznę zakładać marynarkę regularnie, to powiedzcie mi, żebym przestał.